Brawa dla ministra infrastruktury z P S L, który sobie zrobił pamiątkowe zdjęcie w samym sercu lokalnego centrum sterowania na stacji Sędziszów L H S, najdłuższej linii szerokotorowej w Polsce, biegnącej od granicy z Ukrainą w Hrubieszowie. Linia ta jest kluczowa dla transportu towarowego, zwłaszcza dla przemysłu ciężkiego. Bawicie się tam, widzę, w tym P S L.
To jest po prostu zwykła głupota.
Linia kolejowa numer sześćdziesiąt pięć biegnie od przejścia kolejowego w Hrubieszowie na granicy z Ukrainą do miejscowości Sławków w województwie śląskim. To linia hutnicza szerokotorowa, w dzisiejszych czasach kluczowa dla bezpieczeństwa państwa polskiego. Na początku pełnoskalowej wojny na Ukrainie tą trasą uciekali uchodźcy. Dziś między innymi tą linią dostarczana jest pomoc walczącym Ukraińcom.
Zachowanie pana ministra Klimczaka jest kompletnie nieodpowiedzialne. Publikowanie takich zdjęć infrastruktury strategicznej w czasie podwyższonego zagrożenia, jakie mamy w tej chwili permanentnie, może ujawnić wrażliwe informacje i zwiększać ryzyko penetracji naszych systemów bezpieczeństwa przez obce służby.
Spółka P K P Linia Hutnicza Szerokotorowa oświadczyła, że obrazy na pulpitach nie były prawdziwe.
Opublikowane zdjęcia zostały wykonane za zgodą spółki P K P L H S. Przedstawiają pulpity demonstracyjne i ćwiczeniowe.
To jednak nie przekonuje ani ekspertów, ani internautów, bo to nie tylko obrazy na ekranach, ale także sprzęt i infrastruktura stacji P K P oraz widok zza okna. Po pierwsze, sprawa oburza z uwagi na fakt, że kluczowe dla bezpieczeństwa Polski informacje zdradził polski minister, a po drugie pokazuje, jakich ludzi ma wokół siebie.
Szanowni Państwo, chciałbym Państwa z wielką przyjemnością poinformować.
Ministrowie i sam premier mają tak krótką ławkę, że nie mają wokół siebie ludzi, którzy dostrzegliby zagrożenia płynące z publikacji właśnie takich zdjęć. To pokazuje, z jak słabymi kadrami mamy do czynienia w tym rządzie Donalda Tuska.
Jeżeli dochodzi do tego typu naruszeń, trzeba do um, Urzędu Ochrony Danych Osobowych kierować wnioski, a one są kompetentne do tego, aby rozstrzygać w takich sprawach.
Próbowaliśmy zapytać zarówno premiera Donalda Tuska, jak i ministra Dariusza Klimczaka o tę sytuację.
Panie premierze, dlaczego pana minister ujawnia zdjęcia z lokalnego centrum sterowania koleją?
Odpowiedzi brak.
Proszę mi wybaczyć, ale nie będę ani podpowiadał premierowi Donaldowi Tuskowi, ani też za niego podejmował decyzji. To jest wyłącznie kompetencja premiera.
Dwa lata rządu Donalda Tuska to okazja, by powiedzieć sobie uczciwie, że ten rząd generalnie zawiódł i to najwyższa pora, aby w całości podał się do dymisji.
Sprawa zdjęcia ministra Dariusza Klimczaka bulwersuje także dlatego, że od dziewiętnastego listopada obowiązuje trzeci stopień alarmowy Charlie.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jesteśmy w Sierakowicach. Zaczynamy konferencję prasową.
Rząd wprowadził go po atakach dywersji na terenie naszego kraju, kiedy to dwóch obywateli Ukrainy, Jewhenij I oraz Oleksandr K., działających na rzecz rosyjskiego wywiadu, dokonało uszkodzenia torów kolejowych na trasie Warszawa-Dorohusk. Za dywersantami wystawiono wniosek o czerwoną notę Interpolu, co oznacza, że ściga się ich w ponad stu dziewięćdziesięciu krajach.
Wiele razy Rządowe Centrum Bezpieczeństwa i inne służby prosiły, informowały obywateli o tym, żeby nie robić zdjęć chociażby przejeżdżającym sojuszniczym wojskom na terenie Polski czy transportom zbrojeniowym, które też poruszają się po naszych drogach.
Infrastruktura kolejowa w Polsce narażona jest na olbrzymie niebezpieczeństwo, dlatego wszyscy Polacy muszą wykazać się zdecydowanie większą roztropnością niż politycy rządu i zwłaszcza w tym czasie zwracać uwagę na rzeczy, które są nieoczywiste bądź na osoby, które zachowują się dziwnie. Daniel Śmieciński, Republika.